Speedway News, 28 września, poniedziałek. Zaczynamy. Czy Miedziński zostanie w Apatorze? Te słowa mówią wszystko. Czytamy w artykule Miłosza Lipki w Przeglądzie Sportowym. W sobotę eWinner Apator Toruń wygrał z Unią Tarnów i awansował do PGE Ekstraligi. To jednak żadne zaskoczenie, bo na to zanosiło się od dawna. Teraz wszyscy zadają sobie pytanie, jak bardzo zmieni się toruńska drużyna i w jakim składzie przystąpi do PGE Ekstraligi 2021. Autor musi się wzmocnić, aby mieć szansę na najwyższym poziomie. W Toruniu wszyscy zadają sobie pytanie, co z Adrianem Miedzińskim. Wychowany klubu nie miał najlepszego sezonu. Nie brakuje opinii, że skoro miał problemy w pierwszej LŻ, to w PGE Ekstralidze w ogóle sobie nie poradzi. Oto co powiedział Robert Sawina, ekspert przeglądu sportowego i wychowanek Apatora. To trudny temat. Miał pewne problemy, ale swoje przeżył dla Torunia i zrobił. Uważam, że w PGE Ekstralidze stać go na 6-7 punktów w meczu. Ja dałbym mu szansę, to jest torunianin. Zawsze da z siebie więcej. Kibice też pewnie go chcą. Co jeszcze uważa Sawina? Jeżeli to jest możliwe, to Paweł powinien wrócić. Miał udany sezon w naszpikowanym gwiazdami Włókniarzu, pokazał swoje możliwości. Oczywiście w Toruniu obciążenie psychicznie będzie miał inne, to znaczy większe. To jednak dobry ligowiec, jego miejsce jest w Toruniu. Nie będę za nim płakał. To taki zawodnik, który się wypalił i nie wydaje mi się, aby miał wrócić na najwyższe loty. Poza tym jako zawodnik ligowy nigdy mnie do siebie nie przekonał. Bez Doyle'a też da się zbudować wartościowy zespół. Było zapytanie o deklarację, czy wróci Jason Doyle z Włókniarza. Więcej zapraszam do artykułu Miłosza Lipki w Przeglądzie Sportowym. Mrozek wyciągnął wnioski, ale na Cieślaka jeszcze poczeka. Czytamy w artykule Mateusza Puka w Przeglądzie Sportowym. Wydaje się, że fatalny sezon PGG ROW Rybnik w PGE Ekstralidze sporo nauczył prezesa tego klubu Krzysztofa Mrozka. Dotychczasowe działania wskazują na to, że działacz w kolejnych sezonach zamierza przesunąć się w cień, a nowemu trenerowi dać więcej swobody i pozwolić spokojnie prowadzić drużynę. To może być jedyny ratunek w negocjacjach z zawodnikami. Nie jest już tajemnicą, że od dłuższego czasu Mrozek prowadzi rozmowy z trenerem Markiem Cieślakiem i choć obaj podkreślają, że są to jedynie koleżeńskie rady na temat budowania drużyny na kolejne sezony, to jednak mało w to wierzy. Legendarny szkoleniowiec wydaje się idealnie pasować do rybnickiej drużyny i być jedyną osobą, która może uratować niskie notowania prezesa wśród kibiców, a także zawodników.
Autorytarny, styl podejmowania decyzji sprawił bowiem, że już przed tym sezonem żadna z żużlowych gwiazd na serio nie rozważała jazdy w ROW, a klub zbudował na PGE Ekstraligę pierwszoligowy skład. Brak radykalnej zmiany polityki doprowadziłby więc do zablokowania klubowi możliwości rozwoju, a po ewentualnym awansie z pierwszej ligi znów pojawiłby się ten sam problem i brak chętnych do jazdy w Rybniku. Sygnał o możliwym przyjściu trenera Cieślaka to w tym momencie niewątpliwy atut i nadzieja na zmianę stylu prowadzenia drużyny i klubu. W orbicie zainteresowań zespołu już teraz są zawodnicy PGE Ekstraligi, a za rok klub będzie faworytem do powrotu do elity. Mrozek musi być jednak bardzo uważny, bo przyjście trenera Cieślaka wciąż nie jest pewne i będzie uzależnione od poczynań na rynku transferowym. Jeśli działaczowi faktycznie uda się zbudować mocną drużynę, to szanse na ściągnięcie legendarnego szkoleniowca wzrosną. Sam trener nie ma bowiem zamiaru angażować się w drużynę w ciemno i zdecyduje się na podpisanie kontraktu dopiero, gdy zorientuje się, czy jego wymagania zostały spełnione. Do tego czasu Cieślak będzie odbierał telefony z innych klubów, m.in. MR Garden GKM Grudziądz i kuszony pracą w elicie. Wiadomo jednak, że jeśli wszystko będzie w porządku, to pierwszym wyborem będzie Rybnik. Nie dość, że trener ma dość blisko Częstochowy, to dodatkowo perspektywa ciekawego wyzwania w Rybniku wydaje się bardziej kusząca niż na przykład walka o utrzymanie z GKM. Obecnie jednak wszystko zależy od Mrozka, który musi zdawać sobie sprawę, że brak zmiany polityki klubu spowoduje trwałe problemy i zablokuje rozwój tego ośrodka. Pytanie tylko, czy będzie potrafił się pogodzić ze zmianą swojej roli i zdecyduje się odsunąć w cień. Po ostatnich doświadczeniach jednym z warunków Cieślaka może być odesłanie prezesa na trybuny. W Falubazie urosły apetyty, do Leszna jadą po finał. Czytamy w artykule Dawida Borka WP Sportowe Fakty. Chcemy osiągnąć coś więcej niż awans do play-off, mówił Piotr Żyto, który chce prowadzić RM Solar Falubaz Zielona Góra do finału PGE Ekstraligi. By RM Solar Falubaz Zielona Góra zameldował się w finale PGE Ekstraligi, w rewanżowym meczu półfinałowym będzie musiał pokonać Fogo Unię Leszno różnicą co najmniej 3 punktów. W pierwszym spotkaniu mistrzowie Polski wygrali 46-44. Wyzwanie brzmi jak Mission Impossible, ale sport widział już nie takie przypadki. Piotr Żyto i spółka wierzą, że im uda się dokonać niemal niemożliwego. Cały czas walczymy i staramy się dawać z siebie wszystko. Z takim samym nastawieniem udamy się do Leszna, mówi trener Zielonogórzan. Trzeba przy tym podkreślić, że już sam awans do czołowej czwórki PGE Ekstraligi to dla RM Solar Falubazu Zielona Góra spory sukces. Startem zmagań zespołu z Winnego Grodu nie typowano przecież do walki w górnej części ligowej klasyfikacji. Na pewno jestem usatysfakcjonowany, bo przed sezonem zakładano, że będziemy w dolnych rejonach tabeli. Tymczasem awansowaliśmy do play-off. Apetyt rośnie jednak w miarę jedzenia. Chcemy osiągnąć coś więcej niż awans do play-off, stwierdza Żyto.
Dla losów półfinałowej rywalizacji istotna będzie z pewnością dyspozycja Michaela Jepsena Jensena, któremu w tym sezonie brakuje regularności. Duńczyk potrafi świetnie rozpocząć zawody, by w kolejnych biegach zawodzić. Mikkel w końcówce sezonu zaczął jechać trochę lepiej, aniżeli w środku rozgrywek. Jego każde punkty nas cieszą, bo on jest zawodnikiem drugiej linii. Zdobywa tyle, ile się teraz od niego oczekuje, tłumaczy Piotr Żyto. Jutrzejsze podsumowanie tego spotkania zapraszamy bezpośrednio ze stadionu Alfreda Smoczyka w Lesznie, gdzie właśnie Unia Leszno podejmować będzie Falubaz Zielona Góra. Nasza koleżanka redakcyjna Martyna Olejnik, dziennikarz również Speedway Info, będzie nas podsumowywać spotkanie drugie półfinałowe o Mistrzostwo Polski. Bitwa o finał w czasie jubileuszu. Legenda Stali o legendzie. To był Zakapior. Czytamy w artykule Mateusza Makucha WP Sportowe Fakty. Moje Bermudy Stal Gorzów o finał w PGE Ekstralidze z Betard Spartą Wrocław miała powalczyć w dniu szczególnym, bowiem dokładnie w 50. rocznicę wywalczenia pierwszego indywidualnego Mistrzostwa Polski. Wszyscy trzymaliśmy kciuki za Mundka, wspomina jego kolega z toru. Mateusz Makuch zapytał właśnie Edmunda Migosia, a więc który zdobył Mistrzostwo Polski między innymi dla Stali Gorzów. Zapytał Bogusława Nowaka, byłego żużlowca legendy Stali Gorzów, właśnie o tego między innymi byłego mistrza Polski Edmunda Migosia. Więcej przeczytacie w artykule Mateusza Makucha. Niepewne prognozy pogody na poniedziałek. Otóż rewanżowe mecze półfinałowe PGE Ekstraligi ze względu na niekorzystne prognozy pogody przełożono z niedzieli na poniedziałek. Jaką aurę przewidują synoptycy? No, może być dość nieciekawie. Zapowiadają się opady deszczu, więc może być, mogą te spotkania niestety ulec pogorszeniu. No, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Zapowiedź tego spotkania, szczególnie w Lesznie, Fogo Unia Leszno, RM Solar Falubaz Zielona Góra, przeczytamy na Speedway Info naszej koleżanki redakcyjnej Martyny Olejnik. Już najbliższy poniedziałek rewanżowe spotkania fazy play-off PGE Ekstraligi. Fogo Unia Leszno zmierzy się z RM Solar Falubazem Zielona Góra o godzinie 18. Transmisję przeprowadzi dla Was z tego meczu kanał Eleven Sport 1. Przed nami kolejne niesamowite zapowiadające się spotkanie PGE Ekstraligi w walce o awans do wielkiego finału. W zeszłą niedzielę na torze w Zielonej Górze lepsi minimalnie okazali się podopieczni Piotra Barona, którzy wywieźli ze sobą dwupunktową zaliczkę. Dla jednych kibiców to trochę mało, choć jak dobrze wiemy, na swoim domowym torze od kilku sezonów Fogo Unia Leszno ani razu jeszcze nie przegrała. Oba zespoły podchodzą do tego meczu bardzo dobrze przygotowani i w pełnej koncentracji. W awizowanych składach nie doszło do żadnych zmian. Zobaczymy tych samych zawodników, którzy zagrywali tydzień temu w Zielonej Górze. Podopieczni Piotra Żyto wcale nie zamierzają się poddawać, a co najlepsze przyjeżdżają tylko po zwycięstwo i wymarzony awans do finału PGE Ekstraligi. Taki sam cel mają zawodnicy Piotra Barona, choć jak dobrze wiemy, w rundzie zasadniczej na swoim koncie zanotowali aż 3 porażki. Przed nami wszystko zaczyna się zupełnie od nowa, zarówno dla jednej, jak i dla drugiej drużyny, więc o tym, co działo się przed najważniejszą częścią sezonu, należy zapomnieć i żyć tym, co jest teraz. Jakim wynikiem zakończy się pierwsze rewanżowe spotkanie fazy play-off i czy pogoda na to tego nie popsuje? O tym wszystkim dowiemy się już jutro około godziny 20.
Awizowane składy: RM Solar Falubazu Zielona Góra z jedynką Antoni Lindbäck, z dwójką Martin Vaculik, z trójką Piotr Prasiewicz, z czwórką Mikkel Jepsen Jepsen, z piątką Patryk Dudek, z szóstką Norbert Krakowiak, z siódemką Mateusz Tonder. Fogonia Leszno z dziewiątką Emil Sajfutdinow, z dziesiątką Janusz Kołodziej, jedenastką Bartosz Smektała, z dwunastką Jaimon Lidsey, z trzynastką Piotr Pawlicki, z trzynastką Szymon Szalodorach i z piętnastką Dominik Kubera. Informacje organizacyjne: sprzedaż biletów tylko i wyłącznie poprzez serwis internetowy na stronie www.biletyksul.pl, w aplikacji mobilnej Unii Leszno oraz w punkcie online w sklepie klubowym w Galerii Leszno. Sędzią tego spotkania będzie Artur Kuśmierz, komisarzem toru Jacek Woźniak, a komisarzem technicznym Błażej Dębski. Więcej info o biletach zapraszam na Speedway Info. Wtedy więcej się dowiecie, jak będzie wyglądać sprzedaż tych biletów również na stadionie. Od jakiegoś czasu współpracuje z nami Damian Adamczewski, człowiek z zarządu Ostrovii Ostrów Wielkopolski. No i zapraszamy również na jego bloga, między innymi na jego fanpage Speedway Fans. Faworyt wczoraj odbył się mecz, też dzisiaj odbył się mecz Wybrzeża Gdańsk. Wczoraj, przepraszam, w niedzielę odbył się mecz Wybrzeża Gdańsk z Lokomotivem Daugavpils, gdzie wygrali gospodarze 50-39. Faworyt tego meczu zdegradował łotewski klub do drugiej ligi. Od początku zawodów gospodarze zachowali zimną krew i panowali nad sytuacją na torze. Najwięcej punktów zdobyli w tym spotkaniu. A więc Pontus Władimir Tarasienko 12 plus 1. A może przejdziemy tutaj bardziej do szczegółów tego spotkania. A więc Wybrzeże Gdańsk podejmowało Lokomotiv Daugavpils. Był to mecz w 13. kolejki rozgrywek, rozegrany wczoraj, czyli w niedzielę. Najwięcej punktów za Zdunka Wybrzeża Gdańsk zdobył 12 Rasmussen Jensen. Dla Lokomotivu Daugavpils Wadim Tarasenko 12 plus 1 bonusowy. Przypomnijmy, Zdunek Wybrzeże Gdańsk pokonał Lokomotiv Daugavpils 50-39. No i w tej sytuacji, jeśli chodzi o tabelę eWinner pierwszej ligi, to już mamy coraz więcej już odpowiedzi i mało pytań związanych z tymi rozgrywkami, ale widać, że i z tabelą mamy również problem, a więc będziemy musieli chyba poczekać z ogłoszeniem tego wyniku. Jeśli chodzi o tabelę, za chwilę może uda nam się tą tabelę Wam przedstawić. Otóż tak, na pierwszym miejscu wiadomo, po zwycięstwie Apator Toruń awansował do Winner pierwszej ligi, 28 punktów w 13 spotkaniach. O 8 punktów ma więcej, jeden mecz więcej od zespołu Orła Łódź, ale na kolejkę przed zakończeniem rozgrywek.
Na miejscu siódmym jest Abramczyk Polonia Bydgoszcz, 6 punktów, jeden mecz więcej od ósmego już Lokomotivu Daugavpils, który ma punktów 5 i 3, jeden mecz więcej rozegrany od Abramczyka, więc chyba na to się zanosi, że dla Abramczyka Polonii Bydgoszcz ten sezon zostanie uratowany, a dla Lokomotivu Daugavpils niestety spadek do drugiej ligi. Ale również tam są w tej drużynie problemy finansowe. Zapraszamy już dzisiaj na godzinę 19 na magazyn żużlowy Spod Taśmy. Tam porozmawiamy sobie m.in. o zespole Polonii Piła, o reaktywacji tego klubu, o kłopotach tego klubu z zarządem miasta, a także powiem sobie m.in. o ostatnich doniesieniach, o ostatnim tygodniu na żużlu, a więc w chronologicznej formie od poniedziałku do niedzieli. Będziemy również podawać na bieżąco wyniki z torów żużlowych, a więc ze spotkań półfinałowych. Zaraz po spotkaniu, a więc Unii Leszno z Falubaz Zielona Góra, połączymy się z naszą koleżanką redakcyjną Martyną Olejnik, która z stadionu Edwarda Smoczyka przedstawi nam krótką relację z tego spotkania. No i będziemy też się próbowali łączyć z Gorzowem, a więc z naszą koleżanką Julią, która będzie na tym spotkaniu Stali Gorzów z WTS-em Wrocław. My będziemy na bieżąco podawać na naszej antenie w magazynie żużlowym Spod Taśmy ten wynik spotkania. Zapraszam w imieniu swoim, ale także w imieniu naszych gości, których będziemy jutro gościć na naszej antenie naszego magazynu żużlowego. Jutro na żywo, na drugim kanale, a więc godzina 19. Zaczynamy Spod Taśmy magazyn żużlowy. A dzisiaj to wszystko w Speedway News. Zapraszam na następny we wtorek rano, dokładnie 29 września.